Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Don't Starve na modach. W poprzednim odcinku dostaliśmy mapę do skarbu, która nas zaprowadzi do skarbu. I jakimś cudem <laughs> po zjedzeniu tej mapy, nauczeniu się, to ona nie znika i możemy sobie tak robić. Czy to odnawia poczytalność? Czasem nie, nie odnawia. Czasem odno- e, normalnie od- przeczytany blueprint odnawia nam poczytalność, więc istniała szansa, że system e, jest głupi, ale system głupi nie jest. E, W poprzednim odcinku udało nam się też sklepać cienistego nietoperza, który w sumie okazał się frajerem. Czy to dobrze? Chyba tak. Jakby gorzej, jakbyśmy dostali łomot, nie byłoby aż tak fajnie. E, dobra, wyrzućmy może <laughs> to tutaj, żebyśmy mieli światło. E, bo to też szczerze mówiąc jest odrobinę irytujące to, że no ja nic nie widzę tutaj biegając. E, my musimy teraz stąd wyjść. Jak tu wygląda sytuacja? Nie dają mi zobaczyć. Jest kijowo. Hmm. Przydałoby nam się pigskiny zdecydowanie, wiecie? Bo teraz możemy serio dostać na pysk. E... Dobra, udało nam się być w miarę szybkim. Czy oni będą strzelać? Nie strzelają, bardzo dobrze. E, czy ja dobrze biegnę? Czy ja dobrze biegnę? Bo ja chcę tutaj się dostać i tak, tutaj mamy łódkę, która nas e, normalnie tam zabiera, ale co to jest za biom? My tutaj byliśmy dawno temu, naprawdę dawno temu. Jakby, no. Nie teraz. Dobra, chyba po prostu weźmiemy tę łódkę i tutaj tak przepłyniemy. Jakby i tak był rework e, tych, tych, tych łódeczek, więc powinno to i tak w miarę szybko e, nam się udać osiągnąć. Trzeba tylko jeszcze tutaj z tymi dżentelmenami. No w sumie tak, przebiegamy przez samo centrum ruin. Kto by się spodziewał, że dostaniemy ogon. Nie, skoro jest cykl odpalony, nie? Dobra. Koniec tej lodziarni. Jeśli można się tak wyrazić. Nie można, nie pozwalam. Mm, ja pancerza nie mam. Dajcie mi spokój. Jak wskoczę na łódkę, to oni się wszyscy pozamieniają w te gówniane shadowy. Co nie? Nie, oni się, cię nic nie zrobili. Dobra. Dobra, to było niebezpieczne. Jezu, jakbym nie założył tego armora, to szanse na wywalenie się wynosiłyby e, przynajmniej sto procent, <laughs> ale na szczęście nie. No bo jesteśmy w stanie się teraz na spokojnie ogrzać. Straty? Wciul. Ale trudno, tak czasem bywa. Aby przeżyć, trzeba walczyć. Może to nam odnowi minimalne ilości życia. Albo coś ten skarb nam nieco pomoże. <sighs> E, czy ja właśnie straciłem pochodnie? Chyba ją, chyba ją, chyba ją. Trudno, bywa i tak. E, jakby pochodnia to nie jest koniec świata.
A konkretnie jej brak. Hmm. Dobra, odzyskajmy może nasze itemy. Ile ja zużyłem broni? Boże, miałem... On ma dwieście <laughs> użyć, a już prawie całego zużyłem. A w sumie to moją alternatywą są dzidy, to w sumie może lepiej by było oszczędzać te bronie. Na stówę by lepiej tak było zrobić, ale tego nie zrobię. Dlaczego? No, tak. Czy ja nie mam tu wiosła naprawdę żadnego? Ja najbliższe drzewo, słuchajcie, mam tu. W sumie blisko, ale weź teraz tam biegnij, człowieku. Dobra, przelecimy się, trudno. Nie podoba mi się to, co tu się dzieje. Czym ty jesteś, powiedz? To jest bardzo wesołe ognisko. Czego my tutaj nie mamy, słuchajcie. Dajcie mi wiosło. O, prawie dostałem na pysk. O, prawie zginąłem. <laughs> Ach, dobra, wyleczmy się tak. pięćdziesiąt H P to jest minimum, mówię. Sterobiki biją za pięćdziesiąt, my się sterobikami całkiem często napieprzamy, to wypadałoby przynajmniej tego pięćdziesiąt e, H P mieć, nie? Mm, fajnie by było, jakbyśmy jeszcze w sumie udało nam się zdobyć jakieś grzyby zielone. Grzyby zielone są wspaniałe. Czekaj, jakie zielone? Niebieskie oczywiście. Są one wspaniałe na odnowę. A chyba nie mam co liczyć, że teraz przybiegnie Wolfgang i znowu nas <laughs> poratuje. E, dobra, zasuwaj. Oh yeah! Oponenci, tylko że na morzu. Dobra, płyniemy na tamtą wyspę i będziemy tam, słuchajcie, szukać przede wszystkim e, kolejnych figur Maxwella i kolejnych figur, kolejnych części figur Maxwella i przede wszystkim jeszcze oprócz figur Maxwella e, skarb, który został nam tutaj e, pokazany przez mapę, chociaż w sumie czy my powinniśmy uwierzyć mapie, której nie znaleźliśmy, tylko wypadła nam ona z ogromnego portalu. Jakby ogromny portal oznacza ogromną siłę, która go przywołała, a ogromna siła, która przywołuje portale, jest w stanie nam spuścić łomot. O wilku mowa, dzień dobry. <laughs> Ten dźwięk na sam końcu. Dobra, co to jest? Kolejna mapa, kolejny schemat. Dobra, zasuwam! Spokojnie. No szlak. To strzałki pokazuje. Lubię strzałki. A to? Kolejny schemat. Boże. O! Terror. Musimy się śpieszyć. No bo dobra, wiecie co? Zrobimy sobie leniwą wersję. Jakby i tak już jesteśmy tak trochę w dupie. Hmm. Gdzie ty wskazujesz? Mmm, Wirunie. On jest w sumie chyba nam na rękę.
A nie jestem pewien. Bo on nas teraz przyspieszy, nie? Przestań nas wsysać. Dobra, jest stabilnie. Jakby te, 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 te ci koledzy, to jest wspaniała rzecz, bo jakby oni zapewniają nam takie ilości e, życia. W sensie każdy jeden taki kolega zabity to jest dziesięć ży- życia. O tak, za darmo. Jeszcze głód dają za, w dodatku. Jakby powiedzcie mi, czy są jakieś minusy wpierdzielenia tych ziomków? Nie ma żadnych. Jakby są strasznie overpower. Siema Wielorb. Z dwóch ich nawet. Dlaczego co wy tu robicie? Mówiłem wam już, że te lodowce mi się strasznie podobają. Można ogólnie na nie wchodzić, ale jeszcze łódkę stracę i będzie. Jak będzie jakiś przy brzegu, to wam pokażę. Ale no. Ciekawe, co te ziomki tutaj robią. Jakby czegoś trochę chroniły wygląda. <laughs> Nie podoba mi się ten wariant. Absolutnie nie. Dobra. Co my tutaj mamy? Ja tam widzę, słuchajcie, jakiś meneli. Wioska jakaś. Czy to jest morska wioska świnek? Eskimosi! Chłopaki, znaleźliśmy wioskę Eskimosów! Jej. Siema. Kwiatki. Kwiatkom nie pogardzę. Idzie do nas Wiktor. Nie jest dobrze. Gdzie jest Chester? Siema Chester. Weź to, weź to, weź to. A, a, czego ty chcesz? Ty, fish tacos. A to nie jest spoko? To jest spoko jedzenie, nie pogardzę. E, tokeny możemy zastakować i mamy miejsce. Ty, do... tutaj jest sklep ten z rybami i możemy do niego wejść. Siema. Aha, jak zawsze mamy tunel rybaka. Uuu, ale duży, <laughs> nie wygląda. Sklep z rybkami i mamy tutaj właśnie ryby. Deerclops. Co, ja w sklepie <laughs> jestem, w mięsnym. Ty. Aha, bo Chester tutaj nam blokował. Dobra, już się bałem, że nie będę mógł przejść. Ach, Deerclops, Deerclops. No dobrze, dobrze. Ty, oni trzymają butelki. To jakbym rozwalił, to może bym odzyskał taką butelkę. To brzmi jak kuszący plan. No siema, Deerclops. Tu, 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 tu. Tu. Czekaj, czekaj. Ja nie będę się na niego rzucał jak debil. Ja już straciłem jeden plecak w swoim życiu. Czekaj, kurde. Chodź tu i nie wkurzaj mnie. Dobra. Chłopco lasy. Nie świnie, deklu! Charlie, ty deklu. Właśnie zaatakowałeś świnie. Triggered. Dobra, dajmy im się wykrwawić. Chciałem wam pomóc. Naprawdę chciałem. Ale nie zostawiacie mi żadnego wyboru. Deerclops. Mam tu jeszcze jednego dżentelmena do wyjaśnienia. Jakbyś był tak miły. <laughs> Pięknie dziękuję. My to się zawsze jednak dogadywaliśmy dobrze, wiecie?
On zabił mojego kolegę. Ty parówo jedna. Tak, czekałem, aż wejdzie noc. Teraz, jako że jestem szefem Konstant, mogę ci spuścić koncertowy łomot. Zgadza się, tak wyglądają koncertowe łomoty. Nie pytajcie. Ty wiesz, że ja już nie mam na ciebie <laughs> mieczy. Kończą mi się zużycia, byczku. Weź odpuść. Weź odpuść. Ty, ale jak jasno jest. W sensie, zauważcie, że już... Aha, bo pełnia jest. Jo, to ma sens. Ale zabił naszego towarzysza, naszą wisienkę. To była wisienka na torcie mojego życia. Mój Boże, co my teraz zrobimy? Bez wisienki. Nie wiem, może znajdziemy jakąś kolejną. Głowa! Uuu, hu, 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 hu. Chłopaki, znaleźliśmy część figury. Figury. E, tak, figury. Posągu. Wielkiego Maxwella. A ty! Wiesz, ile ja mam pancerza? jeden procent. Nie jest to dużo, nie jest to mało. Można powiedzieć, że jest średnio. E, dobra, my mamy tam linę, to sobie trochę pobiegamy może z nim. No właśnie, damy mu tak. Jakby mógłbym podejść, ja myślę, że dałby radę wtedy zebrać ten, ten plecak. Ale powiedzcie mi, po co mam ryzykować? Jak mogę to zrobić na spokojnie? Um, dzidę to ja bym wziął. Wziąłem też sobie dodatkowo. Dobra, siema. E, Chestera byśmy też odłożyli, bo szkoda Chestera dobrego, nie? E, I trzeba by tę walkę dokończyć przed dniem. Bo nam znowu spadną obrażenia. Mm, niedobrze. Siedzi pod jego nogami. No wal. Mm. No już padł, spoko. Dobra, teraz z tym ziomkiem możemy skończyć. Ogólnie Winterfistowy Deerclops jest trudniejszy od klasycznego, ze względu na to, że zasięg e, ataku, jaki on jest w stanie wykrzesać, jest większy e, niż e, tego laserowego, niż takiego standardowego, przez co no jakby no gracz myśli, a mam miejsce, mogę go dodżować tak jak normalnego Deerclopsa, a on pyk! Wali na większy dystans. Człowiek się nie spodziewa czegoś takiego i dostaje potem od życia łomot. Więc no. Fudy. <laughs> I tak mamy Ibellę, więc jakby no. Mogliśmy to zrobić, nie? Bo jakby dostaliśmy w jednym odcinku za darmo. I tutaj mamy schemat do skarbu, który jest gdzieś tam. Dobra. E, to bym chciał. Okej. Mamy strasznie dużo tutaj rzeczy ze sobą. Mamy tutaj jedną mapę ze skarbem. Mm, dobra, wyjaśnijmy tego ziomka. O H P się póki co martwić nie musimy, więc luzik.
Miło się w końcu nie musieć martwić o H P. My chyba zdążymy go dojechać na czas. Pięknie, dziękuję. Gdzie jest moje pochodnie? Ja nie mam pochodni chyba. Ale akcja. Dobra. I teraz my musimy się totalnie ogarnąć, jeśli chodzi o miejsce. Dobra, to można wyrzucić. To chcemy zdecydowanie ze sobą wziąć, ale moglibyśmy tak na przykład wyrzucić to cacko. Eee, dzida. Aha, leży, dobra. To ma sens. No już, walczymy, walczymy. I pięknie dziękuję. Ty, w ogóle już dwadzieścia mamy tych tokenów. Już niedługo będziemy mogli odwiedzić tamtego gościa, który je zbiera. I zobaczymy, czy coś nam będzie chciał podrzucić w zamian za nie. Jakby może jakiś spoko deal z tego wyniknie, nie? E, dobra. I ja muszę się, tak jak mówię, pozbyć jakiegoś syfu seku, bo my mamy za dużo syfu. To można totalnie wyrzucić. E, I jako <laughs> tako chyba żyjemy. To mogłem zostawić w sumie na łodzi, ale nie pomyślałem. No cóż, czas, czasem tak bywa. E, tutaj mamy mapę do skarbu. Aaaa! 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 Za dużo itemów. Dobra, wzięliśmy drewno, to możemy wyrzucić wiosło. Prosta matematyka. Dobra, i ten skarb... Uj, tu mamy jeszcze jedną rękę. Dobra, czyli my teraz będziemy mieli w sumie wszystko do naszej figury. I znowu nie ma miejsca. Co ty chcesz? Dzięki za kaktusa. Idź stąd. Mam cię gdzieś, koleżanko, kochana, ty moja. Ech, dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj mamy biom plażowy. Trochę w sumie przypomina to, co widzieliśmy wcześniej. I mamy bobel. Le bobel. To są, słuchajcie, Woody. To jest masa Woody, którzy zostali przemienieni w bobry i są bobrami do końca swoich dni. Czy oni zadają obrażenia? Chyba nie. I jest tutaj skrzynka i jest ona chroniona przez ogień. Czy to jest ta skrzynka? Nie, to jest ta mapa. Tak, to jest ta. Wiecie co? Najpierw zrobimy sobie miejsce. Wyrzucimy nawet obiektywnie przydatne przedmioty, żeby e, po prostu móc je po- wziąć to, co tam jest w środku, wiecie, tak szybko i uciec, bo jakby, no, inaczej może być niewesoło. czterdzieści fossil fragmentów. Boże! Jakie to jest, słuchajcie, cenne. Aha, i to teraz tu będzie leżeć. Spoko, może sobie leżeć. Ale jakby to w late game'ie by się bardziej przydało. Teraz, no to wiecie. Dobra, myślę, że to będzie musiała być dynamiczna akcja przechwycenia itemów, ale na szczęście tak nie jest. E, możemy jeszcze się w sumie rozejrzeć tutaj do końca. E, czy nie znajdziemy jeszcze jakichś elementów? E, nie, to są po prostu patyki jakieś. Dobra, czy nie znajdziemy jeszcze jakichś elementów figury Maxwella, bo może się okazać, że coś nam zwyczajnie umknie e, i potem głupio by było się po to wracać. E, a jakby to się dalej ciągnie. Ja myślałem, szczerze mówiąc, że to się szybko dosyć skończyło, a widzę, że jednak nie.
Uuu, hu, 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 hu. Znaleźliśmy coś ciekawego, ale psy nas zaatakowały. Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie. Nie mamy pancerza, X D ze mnie. <laughs> Dlaczego odłożyłem pancerz? Tak trochę przydatną rzecz, jakby na to nie patrzeć, nie? E, dobra, i wytracimy może tę ekipę na czymś. Nie będziemy się tutaj zabijać z tymi ziomkami. Tylko pytanie, czy jest tutaj coś, co chciałoby pokonać te lodowe psy. Obawiam się, że może być z tym delikatny problem. Ale dobra, zaraz coś się znajdzie. Zaraz, słuchajcie, coś się znajdzie. Tutaj są jakieś pająki lodowe na pewno. O właśnie, dzień dobry lodowe pająki. Czy... O, ale super! O, ale wygląda zabójczo. Powiedzcie, że nie wygląda zabójczo. Powiedzcie mu to w twarz. One są też na mnie. Super. Dobra, na szczęście wszyscy są debilami. O, jeszcze jest ten tutaj karakan. Dobra, i one teraz mogą ze sobą zacząć chcieć walczyć. Mhm. Dobra. I, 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 i teraz wchodzimy my. A może z bronią tak na przykład. Teraz wchodzimy my i pomagamy naszym. Jestem cieniem, który został zapuszkowany. <laughs> Mój Boże. Wszyscy jesteśmy <laughs> dorwani. Tylko lodowy pies ma nieśmiertelność na to. Dobra, wyjaśnijmy wszystkich może. Tak, nie wiem, dla beki. Siema, zdychaj. Zdychaj, ile ty masz życia, jeja. Już zapomniałem, jakie to są kupy. E, dobra, i teraz plecak. Tu jest nasz plecak. Czy to są śnieżne małpy? Czy to są małpy bez twarzy? Czy jakie jest założenie artysty? Nie mam pojęcia. Niech będzie. E, dobra. My chcemy sobie tam dalej pójść i zobaczyć, co dalej tam jeszcze jest, ale musielibyśmy się jeszcze ogrzać. Tutaj mamy jakieś pojedyncze drzewo, możemy się na nim bardzo, myślę, że spoko rozgrzać. Bardzo mamy eleganckie tutaj ustawienie kart. <laughs> Pozostał jeden. Jeden, który nie chce odpuścić. Ale już dużo odkryliśmy, to na pewno. Cały Hamlet już chyba mamy za nami. W sumie tyle mi przychodzi do głowy. I teraz jakby kończymy tę, nie wiem, zimową przygodę, chyba można tak to nazwać. E, ale bardzo mi się podoba swoją drogą jakby cały zamysł, że jakby wyspa, na której zawsze jest zimno i jakby no na tej wyspie są unikalne jakby stworzenia. No w sumie taka lunarna wyspa, tylko że nieco inna tematycznie. Wykorzystali trochę pomysłów z innych rozszerzeń, ale jakby broni się to wszystko. Bardzo ładnie się to broni imo. Dobra, zobaczmy, co tam było, bo tutaj jest jakaś chyba krytycznie zimna strefa. Ja bym tak to określił niezbyt precyzyjnie. Ty my młotek mamy. Ach, tutaj ktoś żre. Ol wielki pająk. Oj, wszystko. Ej. Ej. Obczajcie to. Wszystko zamroziło.
<laughs> Z wyjątkiem jelenia. Aha, no tak, bo to są lodowe jelenie, ma sens. Reasumując, jest tutaj <laughs> dużo naprawdę ciekawych e, istot, które no nie miały chyba tyle szczęścia, co my i nie zaopatrzyły się w czapkę, ale chyba możemy im pomóc. E, tak, możemy je poskuwać i wtedy <laughs> widać, że są znacznie jednak mniejsi niż byli w rzeczywistości. No kruki nie są aż tak wielkie, e, ale no możemy je wypuścić, żeby uzyskać lód. Czy on jest na mnie zagrowany? Nie, nie jest na mnie zagrowany. A spróbowałbyś być na mnie zagrowany, okrutniku i draniu. <laughs> Dobra, zobaczmy, czy tu jeszcze znajdziemy jakiegoś dużego zwierzaka. Oj tak, znajdziemy tu innego dużego zwierzaka. Ciekawe, czy... Mm, tak, bo on chyba uwzględnia to, że my mamy teraz święta i normalnie to byłby e, normalny Deerclops tutaj taki zamrożony i no bardzo ładnie w sumie wygląda ten biom i strasznie mi się podoba. Mogłoby coś takiego według mnie spokojnie być w klasycznym Don't Starve i jakby wyglądałoby to nadal e, przekozacko. Ale to chyba wszystko, jeśli chodzi o o o o o o o o jednak nie. Mamy tutaj jeszcze <laughs> większego zwierzaka, którego sobie też możemy wyjąć, bo dlaczego by nie? Wstawaj, samuraju! Wychodź z tego lodu. O! On, on nadal jest wielki. On jest większy niż zwykle. Czekajcie, odsuńmy się, bo on może ryknąć. Bo jest zima, nie? A on zimą idzie spać. Nie, chodzi se tako normalnie. No spoko, wypuściliśmy miśka. Miśku, no w sumie ma futerko, no to może sobie tutaj żyć. Ż- żyj i bądź wolny. Nie jest nawet na mnie zagrowany, gro, myśl. Ale chyba, wydaje mi się, że jest większy niż powinien być. Nie wiem czemu. <laughs> Dobra, e, to my mamy chyba wszystko, jeśli chodzi o ten biom. Jakby myślę, że to jest e, już więcej tutaj nie zrobimy, tak więc teraz weźmiemy sobie, o, drzewa tną. Bardzo dobrze. Albo tną, ściął drzewo. Możemy mu ukraść? Nie, nie kradnijmy mu kłód. On je sobie kłody, to nie bądźmy e, gnojami najgorszymi. Tutaj ktoś się zesrał, e, a mi zimno się zrobiło. E, ja nie pamiętam tego, <laughs> szczerze mówiąc. Ja widzę, że też mam dwie pochodnie, to w sumie możemy jedną wyrzucić, żeby trochę e, zaoszczędzić miejsca, bo trochę miejsca zawsze nam się jednak może e, tutaj przydać. E, hmm. To chyba sobie weźmiemy. Za dnia akurat to jest całkiem spoko przedmiotem masą. W nocy go lepiej jest wywalić, bo no troluje on nas tylko. E, nagrzejemy może go jeszcze, bo on teraz jak spadnie do normalnego poziomu, to on się roztopi, zniszczy, jakkolwiek by to nie nazwać. Tak więc no, żeby jeszcze trochę móc się tym jednym Thermal Stone'em tutaj nacieszyć. E, tak więc plan na ten odcinek, jako że trochę czasu nam jeszcze zostało, jest, żeby zobaczyć, co się stanie, jak złożymy tam e, figurę Maxwella. E, to jest pierwszy pomysł. Drugi pomysł e, jest taki, żeby skarb, ale skarb chyba już e, zostawimy sobie na kolejny odcinek, bo gdzie jeszcze jest ten skarb? Weź mi przypomnij.
No, jest kawałek stąd. <laughs> Tak więc no nie ma tutaj chyba co za bardzo liczyć. E, aha, to jest chyba ta strzałka, tylko że ona tutaj tak e, trochę została przez życie bamboozled, tak więc e, no. E, gdzieś tutaj jest nasza łódka i my musimy jeszcze pamiętać, żeby wziąć oczywiście wiosło. Gdzieś ono tutaj powinno leżeć, ja pamiętam, że my wyrzucaliśmy wiosło. E, możemy też sobie te butelki wziąć, bo tak, one świecą i będziemy mogli sobie zadbać o jakieś ładne oświetlenie. E, jak, no, tak, będziemy mogli zadbać o ładne oświetlenie. Ładne oświetlenie zawsze to jest e, jakby no na plus. E, możemy też tutaj coś wsadzić, e, nie wiem, treasure map. E, w sumie to byśmy mogli tutaj wsadzić. E, I mamy slota, mamy slota. E, to jeszcze teraz sobie tutaj bierzemy szybko wiosło i podpływamy do tamtego brzegu. Teraz tylko by się nie pochlapać, bo tutaj dosyć zimno jest. Aha, no <laughs> super, to nieźle mi poszło. Dobry plan. Ale w ogóle animacja wydr, tak to są wydry chyba. Były jeszcze jakieś zwierzaki podobne do wydr, które nie były wydrami, ale nie pamiętam totalnie, jak one się nazywały, ale było coś takiego na pewno. E, tak więc, no. <laughs> Może jeszcze te tutaj goblery Wolfgangi. <laughs> To jest jedna ze śmieszniejszych rzeczy. O, dzień dobry. Co tutaj byś chciał? O, dostaliśmy kukurydzę. Ej, to jest food. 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 Ty, ale ile to H P odnawia? H P sobie możemy odnowić za pomocą tego, bo i tak mamy jeszcze mięso, które będziemy żreć. E, tak więc no. Dziękuję <laughs> serdecznie pani Wendy za e, najedzenie e, i zaspokojenie moich głodowych potrzeb. E, teraz pytanie, czy tutaj e, morsy wyruszyły na nocną przejażdżkę, czy niezbyt? Bo jest to jednak dosyć istotna informacja. Dobra, i morsy są skitrane. Mm, tak więc możemy teraz tutaj aktywować e, tego, tę figurę tutaj. Ciekaw... Złożyć, tak, bo nie wiemy w sumie, co się stanie. E, I przepakujmy może E Q tak, żeby być gotowi na potencjalny łomot. Co się nam może przydać? E, zbroja na pewno może się nam przydać, to się może e, przydać. E, o, super. Mm, dodatkowe światło też nam się przydać jak najbardziej może. E, wszystko jest, słuchajcie, e, ogarnięte prima sort. E, jeszcze byśmy może plecak gdzieś nieco dalej zostawili, e, żeby no, <laughs> potencjalny łomot był e, jak najbardziej do odratowania, nie? E, I... Ole, Maxwell przecudowny! Dzień dobry, panie Maxwellu. O fuck, to jest boss. O fuck, tutaj jeszcze Fuel Seeker jakieś się pojawiły. O, on nas bije! Dobra, czekajcie, Ibella nas uratuje przed piorunami. Co to jest? Poczekajmy może na dzień.
Boję się tego. Pick me, I'm, I'm scared. <laughs> Mamy tu Kinga Maxwella. Mamy tu jakieś dziwne rzeczy. Czekajcie, na miniaturkę, żeby było. A, co tam? Uziemiony jestem. <laughs> Dobra, będzie ładnie na miniaturkę tutaj. A ustawmy się. O, siema. Siema. Piękny chłopcze. Dobra. Co ty powiesz na rozpoczęcie walki? Czy my go w ogóle możemy... Ma, możemy go chyba bić, tylko jakąś broń można by wziąć. Tylko ja bym poczekał jeszcze na dzień. W sensie, pewnie jak my zaczniemy go atakować, to on wtedy zacznie odpierdzielać, nie? Tak więc może lepiej nie. I co sobie weźmiemy tak? Trzymajmy się może tutaj. Trzymajmy Arbellę też e, pod ręką. Hmm. Ale dobrze w ogóle, że my ją wyjęliśmy wcześniej. Jezu. O, dobra. Aha, dobra. Chłopco się aktywował. O! O! Co to jest? Halko Stachu? <laughs> Co to jest? Prosiłbym o uprzejmą informację. O! Czy ja właśnie się aktywowałem? Tak, właśnie aktywowałem morsy. Niezbyt bystrz. Oj, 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 dobra, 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 odwrót. Odwrót, proszę państwa. Światło poproszę. Odpuścicie mi? Mordy wy moje. Jesteśmy trochę w dupie z tymi typami. O, znaczy wiecie co, tak sobie patrzę, że ten duży jest wolny. To może najpierw skupmy się na tym dużym, e, a potem dopiero się zajmiemy tym małym, e, bo jakby no ten szybki jest dosyć ciężkim zawodnikiem. No, jest totalnie ciężki. Ach, oni są za szybcy dla mnie. Ale mają strasznie mały zasięg ataku i to trzeba wykorzystywać. Bo jakby Don't Starve nas przyzwyczaja często do tego, że oponenci no tego... O! Udało nam się jednego pokonać. Przekozacko. Dobra. Jeszcze drugi. Dobra, trzy hity jesteśmy im w stanie wpakować. Eee, dobra. Teraz, e, gdzie my żyjemy? Tam żyjemy. Tam jest, w sensie nie żyjemy. No tam jest nasz oponent, który, do którego chcemy podejść. E, no jak on przyzywa te cienie, to jest ciężko. Ja bym chciał odzyskać tylko swój plecak tak naprawdę. A tak poza tym to ja, słuchaj, ci dam spokój, panie Maxwellu. Panie Maxwellu Nathanielu. Dobra. On tam stoi? On tam stoi. <laughs> Jest obłożony przez tych ziomków. Dobra, wiecie co zrobimy? Zostawimy go póki co. Jakby to jest duży Maxwell, on ma dziewięć K H P z tego co widzieliśmy, to zrobimy tak, że jakby przepakujemy się, jeśli chodzi o nasze itemy.
Wrócimy tutaj silniejsi, e, z dużym zapasem grzybów, powiedzmy, na leczenie, e, z może hambatem, bo jakby walczyć za pomocą tego... Co to jest? Boże! Chyba jeden z wielu modów, które tutaj. W każdym razie wrócimy tutaj silniejsi, ale no musimy po prostu tę walkę przełożyć na później i myślę, że no zrozumiecie. Tak więc myślę, że tę walkę już stoczymy w następnym odcinku, a tymczasem muszę e, wam tylko podziękować za to, że tutaj ze mną wytrwaliście. E, Nie wiem, co uważacie o tym bossie, możecie napisać, bo ja jestem na przykład absolutnie zachwycony i jakby, jakby obczajcie, jakby ja spędziłem bardzo dużo czasu grając Maxwellem. Ja mam nim nastukane, myślę, że przynajmniej sześć tysięcy dni, bo jakby ja na swoim głównym świecie też zmieniałem postacie, ale też grałem na innych światach Maxwellem, więc jakby no jest tego całkiem sporawo, e, więc jakby dla mnie to jest takie symbolicznie nawet e, sporo znaczy, nie? E, tak więc e, no, reasumując, zwijamy. Tak więc reasumując, jest to bardzo fajny boss i jakby to, że walczymy Max, z Maxwellem, który jest dla mnie ważny i jednocześnie robimy to za pomocą Charlie, która też lorowo jakby też e, jest bardzo dobrze się wpasowywuje, to tak wszystko ładnie się złożyło, tak reasumując, że szok, a ja zaraz zdechnę. Może lepiej nie. Dobra, to w tym niezbyt przyjemnym miejscu zaraz wchodzimy do ruin, mając szesnaście H P zimą. E, chciałbym wam podziękować za oglądanie i no widzimy się w kolejnych odcinkach z Don't Starve'a na modach. Cześć!